Witajcie drodzy subskrybenci i też sympatycy i miłośnicy tego kanału, który z Bożej łaski Bóg mi dał na YouTubie. Nagrywam taką wstępną informację. Gdzieś pod wpływem takiej mocnej, mocnej inspiracji Ducha Bożego. Potrafię to rozpoznać. Uwalniam taką następną sesję, właściwie cały cykl, taką serię nauczań na temat, ogólny temat to jest moc Ewangelii Jezusa Chrystusa. I kiedy myślałem o tym i przygotowywałem się do tego i modliłem się, widzę potrzeby w ciele Chrystusa. I kochani, tak w skrócie powiem. Wiecie, służę już ponad 40 lat. Więc przez te 40 lat czegoś się nauczyłem, coś widziałem, czegoś doświadczyłem. I widzę, im bardziej w tym czasie, w którym my dzisiaj żyjemy i ten, który przychodzi, widzę, jak coraz bardziej duch tego świata ma wpływ na ciało Chrystusa i na Kościół. I przez ten wpływ Kościół jakby nie może chwycić tego, co Jezus Chrystus uczynił, czyli właściwie Bóg poprzez dzieło krzyża, poprzez śmierć swego Syna uczynił dla ludzkości. Wiecie, kiedy patrzę na stan ciała Chrystusa nieraz i na życie wierzących, bo najczęściej mam z nimi do czynienia też w posłudze, to nieraz widzę tak, że ich życie często nie odróżnia się zupełnie od życia ludzi w tym świecie, a nieraz nawet jest gorsze. Bardzo mnie to smuci. Widzę, że pomimo tego, co Jezus dla nas zrobił na krzyżu, właściwie Bóg Ojciec poprzez Jezusa, jak wielu ludzi zmaga się z grzechem w swoim życiu, to tak jakby śmierć Jezusa nie przyniosła im odkupienia spod panowania grzechu. A przecież Boże Słowo wyraźnie mówi, co się stało na krzyżu dla nas, co Bóg Ojciec dla nas zrobił na krzyżu poprzez to dzieło odkupienia, poprzez swego Syna. Wielu ludzi zmaga się z chorobami w ciele Chrystusa. Smuci mnie to, ale kiedy patrzę na Boże Słowo i to objawienie, które Pan dał mi, to widzę, że to nie powinno w ogóle funkcjonować, że w ciele Chrystusa nie powinno być żadnych chorób, nie powinno być żadnych zmagań.
Można być czymś zasmuconym, kochani, ale widzę, nieraz ludzie żyją w smutku, nieraz wierzący żyją w depresji nawet. Dla mnie jest zawsze pytanie, co się dzieje? Dlaczego tak się dzieje? Bo kiedy patrzę na pierwszy Kościół, oni przyjęli Ducha Bożego, oni przyjęli to objawienie, oni przyjęli to dzieło krzyża do swego życia, zostali napełnieni Duchem Świętym. Bóg uczynił ich nowymi ludźmi, ludźmi z nieba. I oni mieli spotkania z aniołami, byli prowadzeni przez Ducha Bożego, słyszeli głos aniołów, mieli spotkanie z aniołami. Pytam się, gdzie to dzisiaj jest w ciele Chrystusa? Nie powinno tak być. Nie powinno. Wiecie, Bóg Ojciec, On uwolnił każde swoje błogosławieństwo zapisane w Biblii do każdej dziedziny życia. I to jest dostępne dla nas. I cena za to została zapłacona, potężna cena niewinnej, przelanej krwi Jezusa Chrystusa. Widzę, że duch tego świata ma tak olbrzymi wpływ i też duchy religijne, one są bardzo silne, że nie ma właściwego nauczania budującego wiarę, jak to przyjmować, co tak naprawdę się stało dla mnie, dla ciebie na krzyżu, jak czerpać z tego cudownego dzieła odkupienia, być spełnionym w swoim życiu i też iść i służyć Bogu tym objawieniem, prowadzeniem. Często ludzie bardzo wierzący, oni posługują darami i to jest cudowne, bo dary są po to, żeby błogosławić innych. Ale coś wam powiem. Ja znam ludzi, którzy posługiwali darami, którzy posługiwali w mocy Bożej, a dzisiaj ich nigdzie nie ma. Oni są rozbitkami w wierze. Czyli coś było nie tak. Nie było fundamentu wiary, fundamentu słowa. I ten cały cykl będzie o tym mówił. Ja pokażę, widzisz, kiedy masz świadomość czegoś, kiedy masz wiedzę i kiedy ją przyjmujesz, to dajesz jakby Duchowi Świętemu prawo, żeby przyniósł do ciebie objawienie tych cudownych prawd. A kiedy przyjmujesz objawienie, to wraz z tym objawieniem przychodzi boskie życie i boska wiara. I to jest, kochani, cudowne. <laughs> I to jest cudowne. I zachęcam was do tego. I od jutra zaczynamy. I w każdy piątek, jak zwykle, będzie nowa sesja. Nie wiem, ile tych sesji będzie. Myślę, że około 10, może troszkę mniej. Zobaczymy. Jak zobaczymy, jak mnie Bóg będzie prowadził. Ale to jest coś, co Bóg położył mi na sercu. Ja pamiętam, jak Pan do mnie przemówił i powiedział: ty przyjąłeś objawienie o dzieła odkupienia, idź i ucz tego mój lud. Więc staram się, kochani, to robić.
I jestem wdzięczny Bogu za Jego łaskę po prostu dla mojego życia i za to, że mogę to czynić. I kiedy zawsze nagrywam tę sesję, jestem tak w środku spełniony i modlę się o to, żeby przychodziło objawienie do waszych serc. I to, czym się będę dzielił w tej całej serii, to będzie, kochani, słowo nie tylko dla wierzących. Będziecie mogli je dać też ludziom, którzy mają wątpliwości w ogóle, czy Bóg istnieje. To pokaże im coś. Pokaże im, czego Bóg od nas oczekuje. A On nie oczekuje zbyt wiele rzeczy. Oczekuje tylko po to, żeby do Niego przyjść i zacząć Go naprawdę słuchać, ale nie głową, sercem. I przyjmować to. I wtedy dajemy Mu prawo, żeby Jego Święty Duch połączony z Jego łaską i z mocą tej łaski, żeby przyszedł do naszego życia, zmieniał je, przemieniał je, budował je, abyśmy mogli też czerpać z tego cudownego dzieła odkupienia. I to jest tak na zachętę dla was. I też skorzystając też z okazji, chciałbym podziękować, kochani, wszystkim tym, którzy modlą się za mnie, którzy wspierają ten kanał swoimi modlitwami i także swoimi finansami. Kochani, bez tego ten kanał by tak nie mógłby funkcjonować tak naprawdę. Więc jestem Bogu wdzięczny za to i modlę się o to, żeby Bóg błogosławił tych ofiarodawców. Ci, którzy sieją na to i zawsze po każdej serii tam jest kontakt, gdzie można siać z tym dopiskiem słowo wiary. To jest ta służba, którą z Bożej łaski przyjąłem od Pana. Także zachęcam was do tego, żebyście oglądali to, pozwolili Bogu, żeby przemawiał do was, żeby przynosił wam objawienie, a potem idźcie i dzielcie się tym z innymi. I niech to wszystko będzie dla chwały Jezusa i chwały Boga Ojca. Amen, niech tak się stanie.